Nie wiem, czym to było, nazywałem to miłość. Szukałem ukojenia w niej każdego dnia i byłem w stanie oddać
Jeszcze raz zadaję pytanie. Sultan uciekinierów ma trafić na PP?
Tak.
No i zajebiście. 25 tysięcy. Do widzenia.
P4 również.
10, 4.
O, laga mam.
Kółko.
Tu wpierdala się jak pojeb. Mam na imię Tomek, twojej starej złamię nogę. Twój stary konduktor znowu bierze zapomogę. Jestem parowozem, bo rozjechałem mu głowę. Szlaban podniesiony, chyba pora przygazować. Ładunek jest w porządku, on i dupy kwiti towar. Suko, nie wiesz, co to katastrofa kolejowa. Przyjebałem browar, widzimy się na torach. Lecę bokiem byku, bo mnie tu wykoleiło trochę. Typeczków na peronie sobie wagonami gniotę. Jestem ekspresem dzisiaj, bo przypierdoliłem w nosek. Mam hiperdika, no bo jestem kurwa kotem.
Fit za przejazd, policzona flota, twój stary biedak, marne klapki, kubota. Frajer leci na gapę, to będzie kurwa bity. Jestem kocur, ludzie proszą mnie o fity. Intercity zapierdala, boli mnie głowa. Wjechałem pociągiem, kurwa do rowa. Zapierdalam wolniej, daję ci fory. Tomek po fecie rozpierdolił tory. Konduktor nie żyje, lecimy na gapę. Lecę przed siebie, chuja kładę w mapę. Lokomotywy jadą po peronie. Młody policja, klękaj kurwiszonie. Suka chce się jebać, ja mówię no. Patrz na mnie, nowoczesne flow. Przyjebałem wonia, rozrywka, klawa. Tomek i przyjaciele, niezła zabawa.
Po lewej słup.
Złapałem go.
<laughs> Złapał go.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
No kurwa, jedziemy, Dawaj, Maniek. Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
O kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, to wszystko boli!
Znowu czuję bezdech, znowu czuję, że nie potrzebujesz mnie.
Pa, jebie! A, ale urwał! Ale to było dobre! Ale.